Witam. U mnie pogoda nadal kiepska i są słabe warunki na siew do gruntu, więc ostatni tydzień poświęciłem sobie na siew kwiatów jednorocznych na rozsadę, a także na pikowanie rozsady warzyw i kwiatów. No i właśnie, i czy kiedykolwiek zastanawialiście się, po co w ogóle przeprowadza się zabieg pikowania, czy taki zabieg jest konieczny, no i czy wszystkie rośliny takiego zabiegu wymagają. Ale po kolei, czym w ogóle jest zabieg pikowania? I podczas wykonywania wczesnych siewów, czy to w szklarni, do skrzynek, czy do pojemników, czy również w inspektach, sieje się nasiona dość gęsto. Później zaś, gdy siewki nieco podrosną, zwykle gdy zaczynają się pojawiać pierwsze właściwie liście, rozsadza się je do nowych skrzynek, czy też raczej doniczek. No i właśnie ten zabieg rozsadzania nazywa się pikowaniem. I pikowanie trzeba wykonywać, zanim nastąpi zagęszczenie siewek. Jeżeli bowiem rosną zbyt gęsto i mają za mało światła, to one łatwo się wtedy wyciągają. A im gęściej są rośliny siane, tym wcześniej trzeba je pikować. Jakie są więc zalety pikowania roślin? Zasadniczym celem pikowania jest oszczędzenie właśnie miejsca w szklarni czy też na parapecie. Nasiona oczywiście można sobie wysiewać gęsto do pojemników, gdyż siewki zaraz po wzejściu nie zajmują jakoś specjalnie dużo miejsca, no a dopiero gdy podrosną, należałoby je przesadzić w większej rozstawie. I dla przykładu zerknijcie sobie tutaj na ten stół, gdzie stoją przed chwilą co przepikowane pomidory. Jest tutaj około 200 sztuk sadzonek i teraz nie wyobrażam sobie, gdybym miał w każdą doniczkę włożyć jedno nasionko i umieścić to wszystko na parapecie. Nie wiem, jaki ten parapet miałby być wielki, czy też ile tych parapetów w domu miałbym zająć. A tak tutaj po lewej stronie jeszcze stoją właśnie pojemniki z siewkami. Te pojemniki zajmowały praktycznie jeden parapet i nie były w nich tylko i wyłącznie pomidory, ale również i inne warzywa, czy też zioła. I druga sprawa, przy procesie pikowania możemy sobie odrzucić te najsłabsze siewki, jakieś zdeformowane, a wybrać po prostu te najlepsze, najładniejsze. I tutaj znowu przykład, gdybyśmy wysiali te nasiona pojedynczo do osobnych doniczek i one by z różnych względów nie wzeszły, bo jak wiadomo, przecież nasiona nie wszystkie, nie 100% nasion powschodzi, to i tak czy inaczej one by po prostu miejsce nam zajmowały i stałyby puste doniczki na przykład na parapecie. I po trzecie, rzecz może najważniejsza, pikowanie wywołuje zmiany w systemie korzeniowym, korzystne ze względu na lepsze przyjmowanie się rozsady na miejscu stałym. Roślina pikowana, regenerując uszkodzony system korzeniowy, wytwarza znacznie liczniejsze korzenie krótkie.
Rozsadę pikowaną można wyjąć później z ziemi z całą bryłą korzeniową, bez zbytniego właśnie uszkodzania korzeni. A rozsada niepikowana, rosnąca przez kilka tygodni w tym samym miejscu, ma zwykle korzenie długie i nieliczne i przy wyjmowaniu z ziemi pozbawia się ją znacznej ich części, wskutek czego rośliny posadzone czy to do gruntu, czy do szklarni trudniej się później przyjmują. I już jednorazowe przepikowanie siewek wystarcza do wywołania właśnie tej korzystnej zmiany w systemie korzeniowym. I często słyszy się, że rośliny mogą wymagać drugiego czy nawet trzeciego przepikowania, ale jest to praktycznie nieuzasadnione, bo korzyści z tego są później niewielkie, a zwiększamy w ten sposób tylko nakład swojej pracy. I teraz czy w ogóle zabieg pikowania jest konieczny, a pomijając ten korzystny wpływ na rozwój systemu korzeniowego, to oczywiście jeśli ktoś ma ograniczone miejsce w ogrodzie i planuje wysadzić sobie na przykład tylko kilka sztuk rozsady, czy to na przykład kilka pomidorów, czy też kilka na przykład sałat, to oczywiście nie będzie wysiewał kilkuset nasion do pojemników, żeby później uzyskać dwie czy trzy sadzonki. Byłoby to kompletnie bez sensu, bo te kilka doniczek na parapecie sobie na pewno w domu zmieści. Jeśli nie potrzebujemy dużej liczby sadzonek, to można też wysiewać nasiona bezpośrednio do doniczek, pomijając właśnie całkowicie pikowanie, a skrócenie systemu korzeniowego, właśnie podobne do uzyskanego w wyniku pikowania, osiąga się to na skutek ograniczenia zasięgu korzeni właśnie przez dno doniczki. I teraz jakie rośliny można pikować, jakich nie należy pikować? Najczęściej pikuje się rośliny, które mają długi okres wegetacyjny, wysiewa się je już zimą, wysadza po majowych przymrozkach, po połowie maja. Wszystko po to, aby roślina posadzona do gruntu już była dobrze wyrośnięta, żeby po prostu zdążyć zebrać z niej plony, bo niestety w naszym klimacie sezon dla takich roślin, często właśnie ciepłolubnych, jest zbyt krótki i gdybyśmy je wysiali wprost do gruntu, niestety nie zdążylibyśmy zebrać plonów przed zimą. I tutaj rośliny możemy podzielić na trzy grupy. W pierwszej grupie są rośliny, na które pikowanie wpływa bardzo korzystnie. Są to oczywiście popularne pomidory, a także por z warzyw, a na przykład z ziół rozmaryn, a z kwiatów petunia, bratki, lobelia, żeniszek czy też smagliczka. W drugiej grupie będą rośliny, które można pikować, ale bardzo ostrożnie, bo nie zawsze taki zabieg pikowania one znoszą bardzo dobrze. I wśród warzyw będzie tutaj na przykład popularna papryka, czy też seler, także różnego rodzaju kapusty, biała, pekińska czy też włoska, także truskawki. Wśród ziół to na przykład bazylia, A przykładem kwiatów niech będą aksamitki. Zatrzymajmy się tutaj na chwilę przy papryce, bo to jest dobry przykład tej grupy roślin. Często porównuje się paprykę do pomidorów, sposób uprawy, sposób pikowania. Nie należy tak robić, bo papryka znacznie wolniej po pikowaniu regeneruje swój system korzeniowy, znacznie wolniej oczywiście niż pomidory i naprawdę trzeba jej dać te kilka dni dłużej, otoczyć większą opieką młode sadzonki, aby ten system korzeniowy ta papryka sobie rozbudowała. I w łatwy sposób można to zaobserwować, kiedy postawimy sobie sadzonki pomidorów obok sadzonek papryk. Te sadzonki pomidorów dość szybko po przepikowaniu zaczynają dalej rosnąć, a papryka potrafi nawet tydzień czy dwa stać w miejscu, właśnie tak długo zajmuje jej ta regeneracja. I trzecia grupa roślin, czyli te rośliny, których nie należy pikować, i tutaj znajdą się praktycznie wszystkie rośliny dyniowate, ogórek, dynia, cukinia i tak dalej, a z kwiatów na przykład malwy czy orliki. A skąd się w ogóle biorą takie różnice pomiędzy tymi roślinami? Bo przyjęcie się roślin po przepikowaniu zależy od tego, w jakim stopniu i jak długo będzie ograniczone pobieranie potrzebnej ilości wody. I wiadomo, że tutaj najbardziej będą cierpiały przy pikowaniu gatunki wykazujące szybki wzrost części nadziemnej, czyli te wspomniane przed chwilą ogórki, oraz powolną regenerację uszkodzonego systemu korzeniowego. A takie tempo odbudowy właśnie tego systemu korzeniowego zależy od tego, jaką część systemu korzeniowego zachowuje siewka wyciągnięta z ziemi, co z kolei jest uzależnione od wielkości rośliny, no i sposobu rozgałęzienia jej systemu korzeniowego. Po drugie od zdolności pobierania wody i pokarmów przez zachowaną część systemu korzeniowego w okresie właśnie tych kilku dni po przepikowaniu, zanim roślina nie wytworzy nowych korzeni. No i po trzecie od tempa regeneracji systemu korzeniowego. Szybkość odrastania nowych korzeni przedstawia się właśnie różnie u różnych gatunków roślin, a także w dużej mierze zależy od ilości materiałów zapasowych niezbędnych do regeneracji, jakie siewka zawiera w momencie pikowania. Przy czym tutaj warto zaznaczyć, że lepiej po przepikowaniu regenerują się rośliny młodsze siewki, gorzej właśnie regenerują się siewki starsze, czyli to jest, można powiedzieć, kolejny przykład, że nie warto się z siewami na wiosnę rozsady spieszyć, bo często wysiewamy nasiona na rozsadę za wcześnie, później czekamy na odpowiednie warunki temperaturowe czy też pogodowe i często ta rozsada już jest wyrośnięta, szczególnie ta jej część nadziemna, i przez to system korzeniowy może się zdecydowanie wolniej regenerować, a taka rozsada zdecydowanie wolniej przyjmować. No dobrze, na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia i zapraszam wkrótce.